Witam Was serdecznie w pierwszej części naszej nowej serii. W tej serii będziemy starali się przybliżyć Wam y, obsługę motocykla, obsługę na poziomie takiej użytkownika, tak? To, co jest zawarte teoretycznie w instrukcjach obsługi. Jednak jak wiemy doskonale z życia, ludzie rzadko kiedy zaglądają do instrukcji obsługi, a naprawdę warto, warto tam spojrzeć, warto przeczytać. Dziś zaczniemy sobie od takiej prostej rzeczy, tak? Przedstawimy Wam kontrolę oleju. Przygotowaliśmy tutaj, jak widzicie, kilka motocykli, nieprzypadkowo. W każdym z tych motocykli będzie się to sprawdzało nieco inaczej, aczkolwiek jedna będzie wspólna zasada, o której powiemy na końcu, jeśli będziecie się jej trzymać, na pewno bez problemu sprawdzicie olej w każdym motocyklu, bez względu na to, czy będziecie znać jego konstrukcję, czy nie będziecie znać jego konstrukcji. Tutaj y, zacząłem mówić o konstrukcji. Tak, jest to bardzo istotne. W motocyklach spotykamy zasadniczo trzy rodzaje misek olejowych. Misek oczywiście tutaj w cudzysłowie, bo nie mamy często w motocyklach, tak jak w samochodach, charakterystycznej, przykręconej od dołu wielkiej michy, w której znajduje się olej, tak? Zasadniczo w motocyklach olej zazwyczaj znajduje się w silniku bądź w osobnym zbiorniku. I tutaj właśnie mamy podział ze względu na miski olejowe. Jeżeli olej znajduje się cały czas w silniku, czyli silnik jest zbiornikiem na olej, to mówimy o mokrej misce olejowej. Natomiast w momencie, kiedy olej znajduje się poza silnikiem, różnie to bywa, w niektórych motocyklach może to być osobny zbiornik pod siedzeniem, w niektórych motocyklach może to być osobny zbiornik przed silnikiem, w jeszcze innych motocyklach może to być osobny zbiornik, do którego na który wykorzystano jakiś element motocykla, czy na przykład ramę, czy na przykład wahacz tylny, tak? Yy, natomiast są też motocykle, które są taką hybrydą troszeczkę, które mają miskę mokro-suchą. Takimi motocyklami są na przykład starsze K T M L C cztery sześćset czterdzieści. Tam była taka hybryda. Podobnie jest to zrobione na przykład w K T M L C cztery sześćset dziewięćdziesiąt, gdzie niby mamy miskę mokrą, ale nie do końca. Co więcej, ta miska sucha czasami w motocyklach jest tak zaprojektowana, że znajduje się we wspólnym odlewie, czy to ze skrzynią biegów, czy to z silnikiem, ale jest ona oddzielona całkowicie od silnika, tak? Wtedy mamy jakby zupełnie inaczej skonstruowany układ olejowy. Ale żeby się w to zbyt głęboko nie zagłębiać, zaczniemy od kilku motocykli, pokażemy Wam, jak to zrobić prawidłowo, jakie są różnice, kiedy zrobicie to źle, a jak wygląda to, kiedy zrobicie to dobrze. Na pierwszy ogień dwa motocykle B M W. Starszy model F osiemset i nowszy model F siedemset pięćdziesiąt. Była tutaj dość spora zmiana w silniku, dość sporo rzeczy zmieniono. Zmieniono przy okazji całkowicie system smarowania tych motocykli. Tutaj mamy klasyczny układ, tutaj mamy już układ, można powiedzieć, hybrydowy. Układ, który będzie wymagał od nas tego. Tu jest taki właśnie układ hybrydowy, mam na myśli mieszany. Niby jest to mokra miska olejowa, ale nie do końca. Spuszczamy olej z dwóch śrub, wlewamy olej do jednej, to wszystko się musi tam poustalać, żeby było dobrze. Świetnie wygląda cała procedura opisana w instrukcji naprawy tego motocykla, nie obsługi, tak, bo też należy rozróżnić serwisówki od instrukcji obsługi.
E, tam jest opisana cała procedura, że należy motocykl odpalić, należy go rozgrzać do wentylatora, musi pochodzić jeszcze minutę po zapaleniu wentylatora, potem należy go zgasić, poczekać, aż motocykl przestygnie. Po minucie dopiero od zgaszenia możemy sprawdzić poziom oleju, jego stan faktyczny, tak? Natomiast tutaj zaglądamy w instrukcję obsługi, patrzymy, co pisze instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi bardzo fajnie to tłumaczy. Natomiast my pokażemy to po swojemu, pokażemy również, jak ludzie robią to często błędnie. B M W F siedemset pięćdziesiąt, stosunkowo nowy motocykl, motocykl obecnie produkowany. Im nowsze motocykle, tym coraz bardziej gdzieś tam producenci szukają możliwości e, mniejszego spalania tego oleju. Przede wszystkim jest to podyktowane ekologią. Zaczynają dość mocno, nie chciałbym powiedzieć kombinować, ale niestety tak to wygląda ze smarowaniem silników. Tutaj mamy układ hybrydowy, o czym już mówiłem przed chwilą, i kontrola oleju powinna wyglądać następująco. Musimy taki motocykl porządnie rozgrzać. Co to znaczy porządnie rozgrzać? Jedni będą to robić na postoju, ja nie zalecam. Najlepiej mimo wszystko jest na taki motocykl wsiąść, przejeździć kawałek, przejechać, jak silnik jest zagrzany, wtedy sprawdzać olej. Dlaczego tak robimy? Otóż jednym z największych błędów, które ludzie popełniają, jest sprawdzanie oleju na zimno. Zwłaszcza w motocyklach z suchą miską olejową, czy w motocyklach z hybrydową miską olejową, może to narobić kłopotów. Sprawdzimy sobie teraz tutaj, ile nam pokaże na zimno ten motocykl, że ma oleju. Sprawdzimy stan na zimno. A więc yy, sprawdzamy olej, tak jak mówiłem, na zimno. Motocykl jest całkowicie zimny, motocykl jest po nocy. Tu mamy bagnet w tym motocyklu. Czasami może być to oczko, czasami bagnet. W tym przypadku jest bagnet. Wykręcamy sobie nasz bagnet, czyścimy go. I tu znowu dylematy forumowo-facebookowe, czyli wkręcać czy wtykać, sprawdzić w instrukcji obsługi. W tym przypadku instrukcja obsługi e, będzie mówiła zapewne o wetknięciu, natomiast instrukcja serwisowa tego motocykla mówi o tym, żeby włożyć bagnet i przekręcić nim odwrotnie do wskazówek zegara, żeby przekliknął nam na gwincie, żeby na pewno nie został ani troszkę wkręcony. Sprawdzamy. Wyciągamy. Proszę tutaj bliżej. Jest dokładnie, powiedzmy, troszeczkę poniżej połowy stanu. Tu mamy max, tu mamy min, więc jest tak, no jedna trzecia połowa mniej więcej, gdzieś tak. Dwie piąte powiedzmy. Wkręcamy sobie nasz bagnet z powrotem. Odpalamy zatem nasz motocykl, jedziemy się nim przejechać.
Motocykl rozgrzany do swojej temperatury roboczej. Gasimy go, odczekujemy jakąś minutę zgodnie z serwisówką i sprawdzamy. Minutka odczekana, wykręcamy bagnet. Świetny gadżet, szkoda, że przeszkadza przy kontroli oleju, ale to niestety często tak z tymi gadżetami właśnie jest. O. Co ciekawe, zgodnie z instrukcją obsługi motocykl ma znajdować się na centralnej stopce. Zgodnie z serwisówką powinien zostać ustawiony w pion, a nie na centralkę. Jednak różnica między jednym a drugim odczytem będzie bardzo znikoma, więc myślę, że tutaj nie ma kłopotu. Wkładamy, przekręcamy do tyłu, wyciągamy. Zobaczcie teraz, co się dzieje. Mamy prawie maks, jest jakieś trzy milimetry poniżej maksa, więc różnica ogromna, ponad połowy stanu. Jest to oczywiście spowodowane konstrukcją tego silnika, tak? Zazwyczaj w motocyklach aż tak ogromnych różnic nie będzie. Zazwyczaj w motocyklach z mokrą miską olejową, bo przy motocyklach z suchą miską olejową może być jeszcze gorzej. Przejdziemy sobie do następnego motocykla. Kolejny motocykl, kolejny B M W, bardzo podobny do poprzedniego, jednak zupełnie inny silnik, zupełnie inna konstrukcja. Co ciekawe, zobaczmy, co mówi nam instrukcja obsługi. Tu instrukcja obsługi naszego motocykla znowu mówi o tym, żeby ustawić motocykl rozgrzany do temperatury roboczej na podstawce centralnej, zwrócić uwagę, czy podłoże jest równe i twarde. Znów mamy centralkę, tak? Co ciekawe, mamy tutaj napisane, że B M W zaleca kontrolę oleju co pięćdziesiąt kilometrów, a dokładnie co minimum pięćdziesiąt kilometrów, czyli żeby nie sprawdzać tego po każdym dojeździe do pracy, jeśli tam mamy dziesięć kilometrów, ale już przynajmniej co te pięćdziesiąt kilometrów, czy w trasie, codziennie wręcz praktycznie sprawdzać poziom oleju. Nic nas to nie kosztuje, a możemy dzięki temu ocalić silnik. Tu oczywiście znowu piszą o rozgrzanym silniku. Sprawdzimy sobie znów na zimno, sprawdzimy sobie znów na ciepło, jaka jest różnica oleju. Znów bagnet, trochę inaczej umiejscowiony, jak widać od razu na pierwszy rzut oka to jest zupełnie inny silnik. Tutaj mamy klasyczną miskę olejową, czyli cały olej znajduje się na dole w naszym silniku. Nie ma tutaj żadnych dodatkowych zbiorników ani rozdzielenia oleju od silnika i od zbiornika. Oczywiście znów gmol, znów przeszkoda, znów problem, znów złe dojście do bagnetu. Często gęsto producenci akcesoriów nie zwracają uwagi na to, że to jednak nie ma przeszkadzać. Wyciągamy naszą miarkę, obcieramy. Warto dbać również o czystość tutaj przylgni. Oczywiście czyszcząc to nie wrzućcie sobie nic do środka, ale warto, żeby to było czyściutkie, bo inaczej pojawiają się wycieki, jeżeli tam jest błoto, piach, ta uszczelka wtedy nie siada dobrze i gdzieś może się pocić. Wytarte wkładamy, sprawdzamy stan oleju. Znów przekręcamy sobie do tyłu, żeby o, usadowił się nam koreczek. Wyciągamy, patrzymy. Tutaj mamy połowę stanu.
Wkładamy, odpalimy motocykl, przejedziemy się nim, zagrzejemy do temperatury roboczej i sprawdzimy, jaka będzie różnica pomiędzy odczytem na zimno a na ciepło. Motocykl rozgrzany do temperatury roboczej. Dokładnie mamy osiemdziesiąt sześć stopni, czyli zalecana temperatura przez serwisówkę do sprawdzania oleju. Gasimy motocykl, odczekujemy minutę i sprawdzamy. Przecieramy sobie bagnet, wkładamy, upewniamy się, że dobrze siedzi, pasuje, wyciągamy i co my tutaj mamy? No słuchajcie, mamy dokładnie połowę oleju. Nie jest go więcej niż było. Jest wręcz nawet o jakieś pół milimetra mniej. Dlaczego tak się dzieje? Z bardzo prostego powodu. Rozgrzaliśmy silnik do osiemdziesięciu pięciu stopni, ale do osiemdziesięciu pięciu stopni cieczy. Ciecz osiągnęła temperaturę osiemdziesięciu pięciu stopni, ciecz chłodząca. Olej nie rozgrzał się zbyt mocno. Dlatego odczyt na zegarach mówi nam tylko i wyłącznie o rozgrzaniu cieczy chłodzącej, nie mówi nam o temperaturze oleju, a nas interesuje tutaj temperatura oleju. W tych warunkach, które mamy dzisiaj, jest dziesięć stopni na dworze, dwanaście. Należałoby tym motocyklem znacznie dłużej pojeździć, tak żeby to olej się rozgrzał. W momencie, gdyby rozgrzał się olej w tym motocyklu do swojej temperatury roboczej, to byłoby go trochę więcej niż było na zimno. Tak? Tutaj w grę wchodziłaby tylko rozszerzalność temperaturowa oleju. Nie ma tutaj tej sytuacji, kiedy z jednego jakby zbiornika przelewa się olej do drugiego i ta różnica stanów jest ogromna, jak miało to miejsce w przypadku poprzedniego motocykla B M W, który sprawdzaliśmy jako pierwszy. Kolejny motocykl, tym razem K T M, tutaj typowo sucha miska olejowa, osobny zbiornik na olej całkowicie poza silnikiem, choć w nowszych K T M-ach jest to przymocowane do silnika, wszystko stanowi razem jedną bryłę. W starszych modelach K T M-a zbiornik był całkowicie oddzielony, znajdował się osobno, był połączony z silnikiem wężami. Natomiast tutaj mamy wszystko w kupie, ale co ciekawe, oczko do sprawdzania, tak? Nie mamy bagnetu, mamy już oczko, a dokładnie taki wskaźnik paskowy. Możemy sobie sprawdzić olej. Motocykl zimny, połowa stanu. Czasami, jeżeli motocykl z suchą miską olejową stoi bardzo długo, ten stan może praktycznie być zerowy, może wręcz zniknąć z miarki, czy tam z oczka całkowicie olej w przypadku suchej miski olejowej. Dzieje się tak dlatego, że olej ze zbiornika potrafi nam przez, tutaj jest zawór zwrotny, co prawda, tak? Natomiast przez ten zawór zwrotny nawet potrafi olej powolutku, powolutku ścieknąć całkowicie do silnika, zwłaszcza w motocyklach japońskich, tak? Jeżeli mamy do czynienia z motocyklami japońskimi, typu na przykład D R Z czterysta, który ma olej w ramie, tam jest to standard. W momencie, kiedy go zgasicie, zostawicie go na kilka dni, nie będziecie mieć w ogóle oleju w zbiorniku. Przyjdziecie, sprawdzicie sobie na bagnecie, będzie sucho. Nie dolewamy wtedy. Wtedy musimy się upewnić, że faktycznie tego oleju nie ma. Tu, żeby się upewnić, ile tego oleju jest naprawdę, musimy zrobić znowu to samo, co w poprzednich motocyklach, czyli należy go zagrzać i należy go doprowadzić do temperatury roboczej. Wtedy będzie widać. Oczywiście najlepiej byłoby doprowadzić do temperatury roboczej nie ciecz chłodzącą, a olej, który rozgrzewa się znacznie wolniej niż ciecz chłodząca.
Jak widzieliście, zaraz po odpaleniu tego motocykla nagle zaczęło nam przybywać oleju. Tutaj mamy znów typowy przykład suchej miski olejowej, gdzie te różnice pomiędzy silnikiem zagrzanym a silnikiem zimnym będą ogromne. Tak? Wynika to z tego, że tak jak już mówiłem wcześniej, ten olej przelewa się nam ze zbiornika do silnika. Natomiast tutaj motocykl zagrzany do swojej temperatury roboczej, olej rozgrzany, tym razem troszeczkę dłużej pogrzaliśmy, żeby było to ładniej i dokładnie widać, żeby pięknie się to ustaliło. Mamy stan na maksa, czyli idealnie. Jeżeli silnik jest gorący, jest maks, jak silnik będzie chłodniejszy, oleju będzie jakieś trzy czwarte, mniej więcej taka różnica z temperatury będzie wynikała. Natomiast jak motocykl postoi dłużej, będzie to od razu widoczne, bo olej opadnie do tego stopnia, że na przykład na wiosnę możecie go w ogóle mieć zero w zbiorniku. Kolejny motocykl, tym razem z najpopularniejszym układem spotykanym na rynku, czyli mokra miska olejowa, oczko, motocykl nie posiadający centralnej stopki, więc tutaj nie ma dylematu, trzeba go postawić w pion. Jeżeli postawimy ten motocykl idealnie do pionu, najprościej jest to uzyskać wtedy, kiedy będziecie go sobie, doprowadzicie go do takiego momentu, kiedy przestanie lecieć na jedną lub drugą stronę, czyli złapie równowagę. Jak złapie równowagę, znaczy, że motocykl jest w pionie. Teraz y, albo trzeba mieć trochę wprawy, albo poprosić kogoś znajomego, żeby spojrzał nam w oczko. Oczko jest z drugiej strony niż zazwyczaj stoimy przy motocyklu, co jeszcze bardziej komplikuje sprawę. Motocykl zimny, sprawdzamy poziom oleju, zobaczymy, ile go jest. Tutaj mamy ciekawą sytuację, motocykl jest świeżo przed przeglądem, nic jeszcze nie było przy nim robione. Przyjechał na serwis między innymi na wymianę oleju. Co ciekawe, widać tutaj, że stan oleju jest na zimno minimalny, tak? Wręcz można by powiedzieć, że jest go za mało. Zobaczymy, co stanie się w momencie, kiedy go zagrzejemy. Rozgrzewanie motocykla przy minimalnym stanie nie jest w żaden sposób ryzykowne, więc spokojnie zagrzejemy motocykl, zobaczymy, co się dzieje z tym olejem, ile go będzie po zagrzaniu. Motocykl rozgrzejemy. Dość istotna rzecz, nie rozgrzewajcie motocykli na bocznych stopkach, zwłaszcza kiedy jest to na przykład motocykl typu Boxer, jak B M W, czy jakiś motocykl typu K T M, które miały na przykład smarowaną górę wałek rozrządu za pomocą czerpania oleju przez łańcuch rozrządu bez ciśnienia. Takie konstrukcje też były, ponieważ nie do końca wiemy, z jaką konstrukcją zazwyczaj mamy do czynienia, nikt tego nie sprawdza. Najlepiej jest motocykl rozgrzewać albo w pionie, albo wręcz po prostu się nim przejechać. Wykonaliśmy jazdę testową, przejechaliśmy się tym motocyklem, rozgrzaliśmy go, tak jest najlepiej. Starajcie się unikać rozgrzewania motocykli na postoju, chociaż nic strasznego to oczywiście nie zrobi. Natomiast nie będziecie irytować sąsiadów, a poza tym jest to niezgodne z kodeksem ruchu drogowego, tak długo nie może motocykl pracować na postoju. My oczywiście jesteśmy na terenie warsztatu, więc możemy sobie pozwolić na takie rzeczy. Natomiast ogólnie unikajcie tego, lepiej dać mu chwilkę po odpaleniu, wsiąść i od razu jechać, oczywiście spokojnie, nie odwijając do końca, nie obciążając mocno silnika, tak? Jesteśmy po jeździe testowej, zobaczymy, co teraz stało się z naszym olejem.
Zobaczcie, po rozgrzaniu mamy jakąś jedną trzecią, nawet jedną czwartą, no może troszeczkę więcej w okienku. Tego oleju jest tutaj po prostu za mało, natomiast będziemy teraz olej wymieniać, więc zbytnio się tym nie martwimy. Natomiast z taką ilością oleju nie polecałbym już jeździć, tutaj należałoby zrobić dolewkę. No i na koniec pozostały nam Harley'e. Mamy tutaj dwóch przedstawicieli tego gatunku. Co ciekawe, do tej pory wszystkie te motocykle, bez względu na to, czy miały mokrą miskę olejową, suchą miskę olejową, czy hybrydową, łączyła jedna rzecz. Zawsze poziom oleju sprawdzaliśmy w pionie. I tak ma większość motocykli. Natomiast w przypadku motocykli Harley Davidson nie robimy tego w pionie. Robimy to normalnie na bocznej stopce. Jest łatwiej, fajniej i przyjemniej. Amerykanie to wymyślili jakoś tak bardziej po ludzku. Czyli podchodzimy do motocykla, motocykl stoi na bocznej stopce i znów ta sama bajka. Jeżeli podejdziemy do motocykla zimnego, tak jak tutaj w tym przypadku, mamy dwa Harley'e, tamten stoi od wczoraj, ten stoi już u nas z dwa tygodnie, czeka na swojego właściciela, aż wróci z urlopu. Natomiast tu sprawdzimy sobie w pierwszej kolejności olej w tym Sportsterku. Co ciekawe również, tu mamy olej pod siedzeniem, czyli już całkowicie poza silnikiem. Tutaj widać suchą miskę olejową już perfekcyjnie, jest silnik, miska olejowa znajduje się, a dokładnie zbiornik oleju znajduje się pod siedzeniem. Jeżeli sobie wyjmiemy bagnet, wyczyścimy go. Oczywiście jest to wszystko bardzo brudne, włożymy sobie rękawiczki, po co się brudzić, jak można się nie brudzić. Założymy rękawiczki, wyjmiemy, przetrzemy bagnet, sprawdzimy i co będzie tutaj ciekawego. Motocykl stoi, tak jak mówię, już dość dłuższy czas. Wyciągamy, nie odpalaliśmy go, wycieramy, wkładamy bagnet z powrotem. Tu nie ma dyskusji, tu trzeba go włożyć, wyjąć. I co nam się ukazuje? Ukazuje nam się, że jest go znacznie poniżej minimum tego oleju, tak? Tutaj mamy minimum, tutaj mamy maksimum, jest go znacznie poniżej minimum. Czy należy się tym martwić? Nie, nie należy się tym martwić, ponieważ motocykl nie jest odpalony. Prawdopodobnie cały ten olej, który tutaj się powinien zawierać gdzieś blisko maksimum po rozgrzaniu, jest w silniku. Musielibyśmy ten motocykl odpalić i się nim po prostu przejechać. Tutaj w tym przypadku nie wystarczy odpalić go na chwilkę, tu trzeba naprawdę chwilę pojechać, żeby ten olej się dobrze ustalił, żeby ten poziom był właściwy. Zobaczmy, jak wygląda to w przypadku drugiego Harley'a. Tu mamy nieco inną sytuację. Tutaj mamy również suchą miskę olejową, jak to Harley'e, natomiast tutaj mamy miskę olejową w skrzyni biegów, a dokładnie wokół skrzyni biegów, tak? Skrzynia biegów jest w osobnej obudowie od silnika, Harley ma wszystko łączone, a dookoła skrzyni biegów znajduje się zbiornik oleju. Dlatego olej od silnika sprawdzamy jakby w skrzyni biegów, a dokładnie w zbiorniku, który znajduje się wokół skrzyni. Tutaj ciekawostka, identyczną konstrukcję z olejem wokół skrzyni biegów miał jeden z naszych polskich motocykli, czyli Junak. Tak, nasz popularny Junak miał bardzo podobnie zrobioną miskę olejową, z tym, że było to wszystko w jednym odlewie, a nie tak jak tutaj oddzielany silnik od skrzyni biegów. Dobrze, motocykl stoi od wczoraj, sprawdzamy sobie poziom oleju. Znowu boczna stopka, tak sobie to wymyślili Amerykanie.
Wyciągamy bagnet. Tutaj jest ten bagnet, zobaczcie, dość długi, tak? O, żeby na pewno to dało się dobrze zmierzyć. Tutaj mamy ładnie napisane, ile ma być oleju. Tutaj full na gorącym silniku powinien być dotąd. Wkładamy, sprawdzamy. Po włożeniu i wyjęciu, zobaczcie, mamy minimum oleju. Tak jak mówię, motocykl stoi od wczoraj. Tu oczywiście będzie trudniej się przelać temu olejowi, gdyż jest on praktycznie na tym samym poziomie co silnik, więc grawitacyjnie będzie mu trudniej przez pompę oleju się przelać do silnika. W tamtym przypadku Sportsterka było to znacznie łatwiejsze. Sportsterka nie będziemy mordować, ten zagrzejemy, przejedziemy się nim, zrobimy jazdę testową, zobaczymy, ile będzie oleju po jeździe testowej. Zapalamy. Motocykl pracuje. Teraz co ciekawe, słuchajcie, pokażę Wam, co stało się z olejem po odpaleniu. Wycieramy bagnet. Jest go mniej. Jest go praktycznie totalne minimum. Ze względu na to, że pompa od silnika już zassała na smarowanie. Tamta jeszcze nie zdążyła odessać tego z powrotem z silnika, więc teraz w silniku jest bardzo dużo oleju. Oczywiście potrzeba naprawdę sporo czasu, żeby to się dobrze wyrównało, żeby ten stan oleju był faktycznie właściwy. Dlatego teraz wsiądziemy, pojedziemy sobie na jazdę testową. A zatem jedziemy rozgrzać dobrze silnik. Przejechaliśmy około dwudziestu kilometrów, motocykl złapał swoją temperaturę roboczą. Pięknie chodzi już na wolnych obrotach, nie ma już najmniejszego problemu. Natomiast teraz go sobie zgasimy, rozbierzemy się, damy sobie tą chwilkę, w tym momencie ten olej się nam ustabilizuje i sprawdzimy sobie stan oleju. Motocykl rozgrzany, możemy sprawdzić faktyczny stan oleju. Tu nie powinien on znacząco odbiegać od tego, co mieliśmy na zimno. Z bardzo prostego powodu, tutaj, tak jak mówiłem, ta zmiana poprzez wpływanie do silnika będzie dość znikoma. Wyczyszczone, wkładamy, wyciągamy. I co my tutaj widzimy? No widzimy, że oleju jest jakieś pół stanu. W momencie, kiedy mamy pół stanu, troszeczkę dolejemy, żeby było bliżej maksa. Harley czasami sobie lubi coś tam łyknąć oleju, więc lepiej, żeby trzymać te wyższe stany niż niższe. Na pewno będzie zdrowiej dla silnika.
Jak widzieliście, oleju było troszeczkę za mało, choć oczywiście było go tyle, ile być powinno. Znaczy mieścił się w dopuszczalnej normie, natomiast ze względu na to, że było go już troszeczkę mało, dolejemy sobie, żebyśmy na gorąco mieli oleju w okolicy maksa, żeby uniknąć takiej sytuacji, że przekroczymy minimum. O, dolejemy troszeczkę, zawsze lepiej mieć olej pod maks niż pod minimum. Wtedy jest mniejsze ryzyko, że oleju może nam po prostu zabraknąć, czy być go po prostu zbyt mało. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy to tyle. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Jak widzicie, nawet sama kontrola oleju i dbanie o jego stan może być dość skomplikowany. Najważniejsza rzecz, którą powinniście wyciągnąć z tego odcinka, to po pierwsze, za każdym razem czytajcie instrukcję obsługi, nie wstydźcie się tego. Po to je ktoś pisze, żeby ktoś drugi je przeczytał, żeby było łatwiej. Świat po przeczytaniu instrukcji obsługi staje się po prostu prostszy. Druga rzecz bardzo istotna, zawsze sprawdzajcie olej po skończonej jeździe. Najlepiej jest przyjąć sobie taką zasadę, żeby nie trzeba było przeprowadzać tych wszystkich procedur rozgrzewania, przejeżdżania, sprawdzania. Nauczcie się jednej rzeczy. Kończycie jazdę, sprawdzacie olej. Najlepiej zgasić silnik, rozebrać się, przygotować się do zostawienia motocykla. Ostatnią rzeczą, którą można zrobić, sprawdzić sobie olej. On wtedy zdąży się ułożyć, zdąży się ustabilizować, odpieni się. O, to, co miało ścieknąć, ścieknie na dół. Sprawdzicie sobie stan na spokojnie na drugi dzień, wsiadacie na motocykl, pewni tego, że stan oleju jest właściwy. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka. Jeśli coś Wam się nie podobało, napiszcie, byle konstruktywnie. Piszcie, co chcielibyście jeszcze zobaczyć na naszym kanale. Piszcie przede wszystkim, czy ta seria podoba się Wam, czy chcecie oglądać dalsze odcinki. Dziękuję i do zobaczenia.